Papież nie boi się ludzi pracy. Wyszedł spośród nich. Wyszedł z kamieniołomu na Zakrzówku, z solwejowskiej kotłowni w Borku Fałęckim, a potem z Nowej Huty, poprzez wszystkie te środowiska, poprzez własne doświadczenie pracy, śmiem powiedzieć, ten papież nauczył się na nowo Ewangelii. Czyż na pracy ludzkiej nie spełniają się te słowa Stworzyciela, wypowiedziane po upadku człowieka? W pocie czoła będziesz pożywał twój chleb. Czy to będzie ta stara praca na ziemi, która rodzi pszenicę, ale może też rodzić ciernie i osty. Czy to będzie ta nowa praca przy wysokich piecach w Nowej Hucie? Zawsze dokonuje się ona w pocie czoła. Jest wpisane w pracę ludzką prawo krzyża. W pocie czoła pracował tutaj rolnik. W pocie czoła pracuje tutaj hutnik. I w pocie czoła, w straszliwym, śmiertelnym pocie, kona na krzyżu Chrystus.
To jedno pamiętajcie. Chrystus nie zgodzi się nigdy z tym, aby człowiek był uznawany albo aby siebie samego uznawał tylko za narzędzie produkcji. Współczesna bowiem problematyka ludzkiej pracy, czy zresztą tylko współczesna, ostatecznie sprowadza się, niech mi to darują wszyscy specjaliści, nie do techniki i nawet nie do ekonomii, ale do jednej podstawowej kategorii. To jest kategoria godności pracy, czyli godności człowieka. Dlatego położył się na tym swoim krzyżu, jak gdyby na wielkim progu duchowych dziejów człowieka, ażeby sprzeciwiać się jakiejkolwiek degradacji człowieka. Również gdyby to była degradacja przez pracę. Chrystus trwa w naszych oczach na tym swoim krzyżu, aby człowiek każdy był świadomy tej mocy, jaką On mu dał. Dał mu moc.